Siemanko widzowie, eee, nagrywamy odcinek jakie itemy zdobędę w dziesięć minut. Eee, na początek odcinka możecie zostawić łapkę w górę i, sub-, i suba na tym kana-, kanale. Eee, i zapraszam wa-, i polecam wam serwer mystar kropka p l, dam wam I P w ko-, w opisie. Także od tej pory czas start. Oczywiście bierzemy kit gracz, bo nie mam innego kita. I mamy zestaw, no taki jaki mamy, czyli widzicie, taki jaki mamy. Mam, y, dopiero minęło i, y, dwadzieścia sekund. Ja was będę informować, bo nie widać tego stoperu, stopera, ale naprawdę mam, y, na telefonie, także no, po, do maksa, kurde, do maksa trzydzieści, trzydzieści osiem? Gdzie trzydzieści sześć tam było chyba. Chwila. Właśnie to bym zapomniała. Oczywiście nie mogę no, nic kupować, ewentualnie mogę kupować ułamki w ogóle, ale nie mogę kupować żadnych kluczy i w ogóle nic. Minęła dopiero minuta. Mm, szybko, jeszcze dziewięć minut zostało, także pamiętajcie, sa-, y, y, pamiętajcie o łapce w górze, subiku na tym kanale i dzwoneczku, bądźcie na bieżąco. E, także no. A! I od jutra się, w sumie od soboty? Chyba od soboty zaczynają się wakacje, także wam życzę miłych wakacji i spędzajcie je miło z rodzinką, nie? Tak jak święta. Nie siedźcie na tych swoich telefonach, komputerach, laptopach i tabletach, czy coś takiego, czy tam PlayStation i tak dalej. Tylko, nie wiem, wyjedźcie sobie nad morze, gdzieś do rodzinki, nie do babci, jak nie nad morze. Gdzieś, żeby spędzić fajnie czas, o, że tak to powiem. No. Ja sobie, ja też mam plany na wyjazd, ale to... Tajemnica. Tajemnica, tajne przez poufne. Także no. E, mamy seta trzydzieści osiem, ale e, trzydzieści osiem to potrzebujemy chyba pół staka tego, o, otchłani owoców. Naprawimy sobie. Nie. Nie potrzebujemy. Dobra, to ja sobie, to pójdę, kupię sobie ten. Jakieś, e, te.
Myślę, że trzy staki wystarczą. Czemu ja mam takie lagi? Ja muszę H zmienić. Aha, bo ja mam H, H jeden, dlatego możliwe. Eee, ja potrzebuję kupić sobie trzy takie. Mamy już kilo w czterdziestkę. Teraz pójdziemy sobie pokopiemy. Tak jak widzicie, mamy pięćdziesiąt B. Ale to nie, nie na, nie na, no to, to nie jest temat odcinka. To jest na inny, tem-, na inny odcinek. Eee, i no. Mm. A właśnie, zapraszam was na mojego TikToka. Eee, nazwę podam wam w opisie. I no. Minęły trzy minuty pięćdziesiąt dwie sekundy. Ja się muszę śpieszyć, a ja mam dopiero trzydzieści osiem itemki. Ale nie uda mi się tak czterdzieści, czterdzieści jeden obstawiam. O kurde, ile ja mam tego. Spawn. E, myślę, że pier chyba w, w seta polecimy. Też mi się, właśnie mi się też tak wydaje, że w seta polecimy pierw. E, stack kupimy sobie tego. sześćdziesiąt osiem miliardów. To nie jest drogo aż tak. To nie jest dużo, że tak to powiem. To jest malutko. O, tutaj już po pół staka lecimy. Aha, tu. Tak. Tak. I miecz czerpiego. A, naprawić szybko. pięć minut dopiero minęło. E, lecimy jeszcze ten. Czyli potrzebujemy tak. Raz pół staka, dwa razy, trzy razy. Czyli trzy. Raz tak, drugi raz tak. Czyli no jakoś tak, takie dwa staki. Dwa staki na pewno. Potrzebujemy. Dobra, teraz robimy seta czterdziestkę. Elitry nie, bo elitra się nie opłaca. Nie opyla się kupować. Także no, lecimy na bezpieczną strefę. Sobie pokopać, nie? Kwarc albo coś takiego.
No to kwarc sobie nie pokopiemy, ewentualnie sobie pokopiemy tutaj o netherite. Gościu, nie zabieraj mi tego netherite'u, dobrze? Ja tutaj odcinek prowadzę. Chłop mi zabiera, a ja tutaj odcinek prowadzę, nie? Właśnie, jeszcze napiszcie, y, czy chcielibyście jakiś odcinek z jakimś youtuberem, nie? Na przykład z Krych, y, z Krychol, z Krycholsem, z Kry... czyli takim youtuberem, który ma nick Dolarek siedemnaście. Pozdro, pozdro dla ciebie, mordeczko, jak e, oglądasz ten odcinek. E, ten. E, no. Jak to się nazywa? A my wszystko... E, a. To możemy założyć i to też. Tylko... Aha! Potrzebuję trzy takie. A to szybko nadrobię. O, siedem minut zostało. Pewnie czterdziestka jeden mi się uda tylko zrobić. Po co ja się y, ten opieprz, opierdzielam y, kup tym? Jak ja mogę sobie kupić? Boże! Kupmy sobie, ile wyjdzie za szesnaście. jeden B. Dobra, to mało, jeden bilion. O, jeszcze to. Chyba wszystko. Teraz let's go. E, seta. E, klatę. Buty. Miecz. Jaki mam mieczyk? Dobra. Miecz. Kolejny będzie cz- cztery? Od kiedy cztery za... Wytyfy. Ej, dziwne. Wymień. Szybko. Szybko, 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 szybko. Szybko! Potrzebujemy na, y, na co? E, e, trzy potrzebujemy. Trzy razy. Czyli e, dwanaście. Trzy razy po cztery. Szybko! Minuta została. Kilof mam czterdzieści jeden. Dwójka kosztuje osiem. Kurde! Napraw, szybko. Została mi niecała minuta.
Chyba się zatrzymamy na itemach czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Jezu, osiem nie... Ja... Co za... Kurde! Czemu nie można używać komendy ten? Tylko trzeba, trzeba latać. Ja pierdzielę. Dobra. Mie, y, <laughs> chyba no już nie zdążymy, mam pięć sekund, dobra. Skoń, trzy, dwa, jeden. Stop. Mamy tak, miecz seta czterdzieści dwa, czterdzieści dwa kilof i cały set czterdzieści trzy. No niestety na tym się zatrzymaliśmy. Także jeśli wam się spodobała ta część, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. A jeśli napiszecie, że wam się to, że wam się ten odcinek spodobał, to, to nagramy kolejny taki, ale możliwe, że z kimś. A i napiszcie, czy chcecie, żebym, z-, żebym, żebym nagrała jakiś film z youtuberem, a wtedy to zrobię. Także ja, co, ja się z wami żegnam. Elo!